Edge Beveler i French Skiver CraftPoint. Cześć, z tej strony Paweł ze sklepu CraftPoint. W dzisiejszym odcinku przedstawimy Wam nasze dwa nowe narzędzia Edge Beveler i French Skiver z linii CraftPoint Tools. Jak wiecie, od dłuższego czasu dążymy do stworzenia własnej linii narzędzi kaletniczych i aktualnie Edge Beveler oraz French Skiver są już ostatnim elementem dopełniającym ten temat. Edge Bevelery dostępne są w czterech rozmiarach, jest to numer zero, jeden, dwa i trzy i każdy z tych numerów charakteryzuje się różną szerokością cięcia. Numer zero posiada szerokość cięcia pół milimetra. Kolejnie mamy numer jeden, z kolei tutaj mamy jeden milimetr szerokości. Następny numer dwa to jest jeden przecinek osiem milimetra szerokości cięcia i na sam koniec numer trzy i tutaj mamy dwa i pół milimetra szerokości cięcia, czyli to już jest do naprawdę grubych skór. Na naszym kanale mamy już film dotyczący zastosowania Edge Bevelera, ale przypomnijmy tutaj tylko krótko, że jest to narzędzie do fazowania krawędzi skóry. Wykonuje się ten proces jako jeden z kroków wykończenia całej krawędzi. Jest on niezbędny do tego, aby nasz końcowy projekt wyglądał estetycznie i perfekcyjnie. Przedstawimy teraz działanie poszczególnych Edge Bevelerów na skórze koniakowej. Numer zero, kolejno numer jeden, następnie dwójka i ostatni numer trzy. Dzięki ścięciu końcowej części lica i mizdry oraz kolejno wypolerowaniu krawędzi przy pomocy wood slickera uzyskujemy piękną, gładką powierzchnię, która nie będzie narażona na strzępienie się podczas użytkowania, czy to po prostu produktów używanych w domu, czy w lesie, jak pochewki na noże i inne tego typu elementy. Kolejnym narzędziem, które chcemy Wam przedstawić, jest French Skiver. Aktualnie w naszej ofercie posiadamy jeden model French Skivera o szerokości cięcia dziesięć milimetrów. Narzędzie to jest szczególnie przydatne podczas cienienia skóry w miejscach, gdzie potrzebujemy, aby jej grubość była mniejsza. Świetnie sprawdzi się nam podczas cienienia elementów, w których skóra będzie zagięta, na przykład wewnętrzna część grzbietu pochewki noża, czy także po prostu element, który trzyma nam naszą klamerkę w pasku do spodni. W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Zapraszamy do naszego sklepu craftpoint kropka com oraz na nasz kanał na YouTubie, gdzie znajdziecie wiele różnych innych filmów na temat przeróżnych tipów kaletniczych.
Zapraszamy w szczególności do filmu, który przedstawia ostrzenie narzędzi kaletniczych, dzięki któremu dowiemy się, jak cały czas utrzymać narzędzia kaletnicze w jak najlepszej kondycji. Dziękujemy za oglądanie i zapraszamy do kolejnego odcinka. Cześć!